Krzyż jest centrum naszej uwagi Wielki Piątek. Wpatrujemy się w oblicze Chrystusa ukrzyżowanego, ze czcią całujemy ten znak naszego zbawienia. Rozważamy mękę pańską. Stoimy przed krzyżem w Tarnowskiej Katedrze. Monumentalny krzyż przy wejściu do bazyliki, który jest dotykany przez wiernych za każdym razem, kiedy przekraczają próg tego kościoła. Jest on zasłonięty podobnie jak w waszych domach zasłoniliście krzyż Wielki Czwartek. Zapraszam was dzisiaj do tego, byście po południu lub wieczorem w waszym domu odprawili domową, rodzinną adorację krzyża. Przygotowane teksty modlitwy i rozważania męki pańskiej mają wam pomóc zrozumieć, jak wiele Jezus dla nas uczynił. Postarajcie się z szacunkiem odsłonić was, wasz krzyż, unieść go i ucałować, dziękując Bogu za to, że dla was umarł. Dziękując Bogu za to, że daje wam nadzieję, iż wy możecie dźwigać wasze krzyże i cierpienia. Możecie tą modlitwę odprawić o godzinie piętnastej, ale możecie także odprawić wieczorem, w zależności od tego, jak czas wam pozwala na wspólne zebranie się w waszym domu. Wielki Piątek to także dzień umartwienia, dzień pokuty, dzień postu. Postarajcie się do tej modlitwy dołączyć wasze wyrzeczenia umartwienia w duchu wdzięczności Chrystusowi i w duchu wynagrodzenia za wasze grzechy, które popełniliście. Wielki Piątek wieczorem, po liturgii, która jest odprawiana w kościele, zazwyczaj był przygotowany grób pański. To tam zanoszono Najświętszy Sakrament, przygotowywano figurę Chrystusa złożonego do grobu, aby wierni mogli w skupieniu i ciszy dziękować Bogu za to, co dla nich zrobił. Dzisiaj tego grobu pańskiego nie będzie, ale w waszej wieczornej modlitwie postarajcie się o to, by w duchu przenieść się do kościoła, gdzie Chrystus na was oczekuje, i dziękować Mu za wszystko, co dla was robi i za to, że jest obecny w waszej rodzinie.